Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowej, zdrapki od widzów. Są to zdrapeczki, które zamówiła Agnieszka S. Chciała wtedy, jak wygrała u mnie, jej zdrapeczki wygrały i było 6 zł i ona poprosiła krzyżówkę za 5 zł i lotek, ale napisała mi, że jak coś tam będzie, no to zostaje dla mnie. <laughs> Bardzo dziękuję. Długo musiała czekać, bo powiem Wam, że ciężko mi było dostać się do kolektury. A druga Agnieszka, Agata S., a to Agnieszka, powiedziała, żebym sobie kupiła owocową, ale powiem Wam, że no nie znalazłam owocowej, więc wzięłam szczęśliwe linie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. No i co? I zaczniemy sobie drapać i może zaczniemy od tych szczęśliwych linii, może akurat coś się tutaj pojawi. Także zaczynamy. Mamy tak, diament. Szukamy diament. Dawno nie drapałam tej zdrapki. Tutaj mamy diament. Cytryna. Tutaj mamy cytrynkę. A lubię tę zdrapeczkę, nie powiem. Gwiazdka, gwiazdka. I więcej chyba nie ma. Biedronka. Tutaj jest biedronka, tutaj jest biedronka. I tutaj. Dobrze. Trefl. Tu nie ma. Złoto. Nie ma. Kwiatuszek. Też nie ma. O. Śliwka, śliwka. Koniec. Muszę przerwać, bo piekarnik mi piszcze. No i jestem. Dobrze, śliwka. Już są śliwki zakreślone. Teraz sakwa. Tutaj więcej nie ma. Truskawka. Truskawka jest tu, truskawka jest tu, truskaweczka jest tu. Więcej nie ma. Arbuz. Arbuz jest tu. I jest tu. Dobrze. Pomarańcza. Pomarańcza jest tu. Pomarańcza jest tu. Więcej nie widzę. Klucz. Klucz mamy tu i więcej nie ma. Korona. Korona jest tu i więcej chyba nie widzę. Dzwonek. Dzwonek jest tu i dzwonek jest tu. Dobrze. Księżyc. Księżyca nie ma. A tutaj arbuz. Widzicie? Krab. Kraba też nie ma. Garnek. Garnek jest tu, garnek jest tu i garnek jest tu. Dobrze. Słoneczko. Słoneczko jest tu i słoneczko jest tu.
Ananas. Ananas jest tu. Ananas jest tu. Więcej nie ma. Jabłko. Jabłko jest tu. Więcej nie ma. I ostatnie winogrono. I winogrona nie ma. No niestety jest pustaczek, ale bardzo, bardzo mi miło. Dziękuję bardzo. I co? I zdrapiemy sobie teraz lotek. Teraz jest na kanale u Sylwii S. Nie, nie u Sylwii. Planeta 4, ale to też Sylwia. <laughs> Bardzo fajne odcinki z lotkiem. Bardzo mi się podobają. Pokaż lotku, co ma w środku. No i zapraszam Was do niej, bo podoba mi się jej pomysł. I drapiemy słonie tam. Ona drapie słonie, no i naprawdę fajne, ciekawe. I podobno teraz będzie odcinek na 150 zdrapek. Będzie 150 słoników. No i trzeba będzie uzbierać 200 łapek, żeby było jeszcze 200 słoników. No i wtedy jak będzie 200, to będzie udawana paczka na 200 sztuk. Także będzie ciekawie. No tutaj niestety jest pusto, bo nie ma słonika. I zabieramy się za krzyżóweczkę. Chciałabym znaleźć inny mój drapak, tylko na razie jakoś nie widzę go. Ale może zaraz znajdę. O, jest tu. Będzie mi łatwiej. Zresztą dostałam od Agaty S. ten drapaczek, więc sobie nim podrapiemy. Zdrapka z numerem 13. Literka W, Ewa. Mam nadzieję, że dobrze widać. Tutaj przybliżymy Was bardziej. Ewa. Wersal. Tutaj więcej chyba nie widzę. I z tej strony literka, ale nie ma chyba, wiecie? No nie widzę. Kolejna literka jest literka D. Dolar. Nadajnik. Gad. Tutaj mamy D. Radza. Chyba tak się trzęsie troszkę ten mój telefon jak Ada. Bo jakaś taka warstwa, powiem wam, że taka mocna. Nie chce się zdrapać. I tutaj pad. Izolda. No i chyba więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka jest literka U i będzie w bonusie bukiet. Teraz tutaj szukamy literkę U. Za bardzo nie ma. Forum, Emu, Nurt. Tutaj mamy U. Tutaj Instytut. No i to by było na tyle. Dobrze. Kolejna literka jest literka J. No i będzie tutaj nadajnik. Więcej nie widzę. A z tej strony? No, jakoś też nie widzę, widzicie? Dobra. Kolejna literka jest to literka O. Echo. Rok. Tutaj mamy O. Tutaj mamy O. Tutaj mamy O. Teraz tutaj skok. Molo. Bytom. Izolacja. Forum. Dobrze. Kolejna literka jest to literka I. Bukiet. I teraz tutaj tu. Więcej nie ma.
No naprawdę ciężko mi się tu drapie. <laughs> Ok, Iga, taksi. I tutaj mamy jeszcze literka B. Bukiet. Może będzie bonus. Fajnie by było. Tutaj mamy kebab. Więcej nie ma. A z tej strony mamy tutaj Bytom. Znowu piszczy, ale już Adaś wyłączy. Teraz K. Bukiet. Patrzcie, może będzie ten bukiet. Kebab. Tutaj mamy K. Tutaj mamy stek. Rok. Ok. I z tej strony stok. No i więcej nie ma. Dobrze. Kolejna literka jest to literka P. Nie ma. A tutaj pad. No i więcej nie ma. No dobrze. Kolejna literka jest to literka F. Poczekajcie, Adam. Literka F to będzie tu. Oczywiście Adaś musiał mi przerwać. <laughs> I co, i co, i co? I tutaj forum. No i więcej chyba nie widzę. Dobra. Kolejna literka jest literka T. Bukiet. Może będzie E. Tutaj mamy stek. Ok. Jeszcze troszkę tych literek jest. Nurt. Kombinat. Bytom. Taksi. I tutaj stok. Ok. Chyba wszystko. Kolejna literka jest to literka C. Echo. Ok, teraz tu. Police. I więcej nie ma. Kolejna literka jest to literka L. Helena. Dolar. No i to by było na tyle. Tutaj mamy L. Tutaj mamy L. L, L. No i koniec. Kolejna literka jest to literka R. Już myślałam przez chwilę, że to będzie E, a to jest. I tutaj mamy pierwsze słowo rok. Rca. Oregano. Wersal. Czy jeszcze gdzieś jest R? Więcej nie ma. I z tej strony forum. Tutaj mamy. No i więcej nie ma. A tutaj nurt. Ok. Kolejna literka. Jest to literka E. Cytr. No i mamy drugie słowo. Tynk.
Więcej chyba nie ma. Teraz tu literka E. Tutaj mamy. No i więcej nie ma. Kolejna literka. Jest to literka H. Tutaj mamy Echo. Helena. Tutaj mamy. Najwięcej nie ma. I teraz z tej strony nie ma. No dobrze. Dwie literki zostały. Literka Z. Tutaj mamy Z. No i więcej nie ma. Tutaj mamy Z. Izolda. I koniec. A tutaj jeszcze Bytom. Dobra. Chyba ostatnia literka jest to literka S. Szkoda, że nie było literki E. No bo niestety tutaj nie ma nic. Nie ma trzeciej. Przynajmniej ja nie widzę. Tutaj mamy stok. Pierwsze słowo. Tutaj mamy S i K. To było drugie słowo. No ale nic więcej. No i co, kochani? Pusteczek, literka U. Szukam drugiej literki, żeby tak się upewnić. UP. A co mogło być? No, mogła być stówka. No ale nie ma. Ale i tak bardzo dziękuję. No, za zdrapki były w końcu za 9 zł. No niestety nie ma wygranej, ale bardzo, bardzo Wam dziękuję za udział w zabawie, za to, że mogłam sobie podrapać. No i zapraszam Was na kolejne odcinki zdrapkowe. Mam nadzieję, że Wam się będą podobać. Pozdrawiam, buziaczki, pa pa.